Dzień dobry. Ogólnie dzisiaj robię Kukirina G dwa dwa tysiące dwadzieścia pięć rocznik. Ta wersja, no. I ogólnie musiałem koło zdjąć, żeby tą oponę wymienić. Tam mam nową. Mm, a wiem, że w ogóle tutaj nic na necie nie ma o G dwa, jak wyjąć koło, bo tu jest tego dużo pierdzielenia. To ogólnie jest tu przykręcone. Y, Mać, musicie to wyjąć. Odkręcić, no tutaj. Ale żeby to, musisz to wyjąć to, żeby, i to odjąć, bo to inaczej nie wyjmiesz tego. Tu też jest takie drugie, to to jest tu podłączone. Musicie to wyjąć. Tu jest ta, to, to, to. To jest taki duży kabel. I ta kostka jest tam podłączona. Musicie wyjąć. Ale to nie koniec. Są jeszcze trzy takie pierdzielone kabelki. Szukałem tego trochę długo, ale znalazłem. Widzicie? To jest tu. To normalnie jest taka klapka tutaj. Tego w ogóle nie widać. Więc musicie tą klapkę podważyć i odkręcić to. I zróbcie sobie zdjęcie, żeby zapamiętać, które z której strony było kolor. Mm, bo to później jest ważne, mi się wydaje. Chyba. No ale no, zróbcie tak na pewno. A tu jest nawet podpisane, widzicie? Ty, zajebiście. Yy, przepraszam. Mm, no. Później tutaj jest takie dziura. No widać. I tu też jest taka gumka. Musicie tą gumkę oczywiście wyjąć, bo inaczej tego nie przełożycie. Ale to nie to akurat, ale od tego, no to to samo. No i przekładacie to, odkręcacie tu koło, wszystkie nakładki zdejmujecie. Nie zgubcie tego. I w ogóle brat musicie wykręcić, tego nie powiedziałem, ale no, no to chyba wiadomo. I masz koło i najlepiej dać do serwisu, bo to bezdętkowe, jakiegoś czy dwa koła, jakiś sklep rowerowy, u mnie jest dwa koła na, na przykład, a ja chyba dam, mam takiego, znam takiego typa, co mi wymienił raz. I no, mm, i no, lepiej tego samemu nie róbcie, chyba że umiecie i macie uszczelniacz i różne te pierdółki. Ja tego nie mam, więc wolę oddać. No i to jest tyle roboty. Bo tego nigdzie nie ma żadnych te, to ja dam, bo mówię, po co ludzie mają się męczyć? Ja, ja się namęczyłem, to niech inni się nie męczą. Nie męczą. Nie wiem, czy mi się to wybije. Nie wiem, czy mnie zobaczycie. A jak zobaczycie, to bardzo fajnie. Wam pomogę. I wy mi pomożecie, bo będę miał lepsze wyświetlenia i w ogóle. No i tak to działa. Dużo roboty nie ma, ale zanim ja to odkryłem, no to pół godzinki minęło. Ale no, gites.